cztery dwa cztery to formacja w FIFA, o której pomyślelibyście, że nadaje się wyłącznie do odrabiania strat po osiemdziesiątej minucie spotkania, gdy już musimy rzucić wszystkie siły do ataku. Ja postanowiłem wykorzystać tę formację, ułożyć specjalną taktykę i pograć decydujące mecze w ostatnim FUT Champions od początku spotkania właśnie cztery dwa cztery. Jak widzicie, jest to taktyka, która może przynieść dużo frajdy, jeśli chodzi o granie w FIFA, bo nie trzymamy piłki, mocno atakujemy i widzicie sami po statystykach, ciekawie się tutaj robi. Będzie mi miło, jeśli zostawicie łapeczkę do góry i myślę, że możemy zaczynać. Wpisz kod i odbierz dziesięć złotych rabatu w sklepie alsen kropka p l. Zacznijmy ten odcinek od omówienia taktyki cztery dwa cztery, którą tutaj dostosowywałem do swojego nowego składu, do swojej nowej drużyny. Ostatnio na odcinku e, troszeczkę się śmialiście, że z Saint Justa, że nie jest taki potężny, no ale cały czas u mnie w głównym składzie figuruje. Jest e, tym razem na, na pozycji środkowego pomocnika defensywnego. Dokupiłem też Davisa oraz Rafaela Leao. Także nowy duet graczy Davis-Leao. A jak to wygląda, jeśli chodzi o ustawienie w cztery dwa cztery? Jak wygląda ta taktyka? E, zrównoważony styl w defensywie pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt siedem, szybkie konstruowanie akcji i bezpośrednie podania, czyli tak samo jak w taktyce cztery dwa trzy jeden, którą grałem na hotelowym Wi-Fi we Włoszech, gdzie wbiłem dwadzieścia zero i też ten odcinek był u mnie na kanale. Szerokość czterdzieści pięć w ataku, jeśli chodzi o zagęszczenie zawodników w polu karnym, to ustawione na trzy, rzuty rożne na dwa i rzuty wolne na trzy. Ustawiony mój skład jest w następujący sposób. Właśnie Saint Just z Patrykiem Vieirą w środku pola, Kalulu przesunięty na prawą obronę, a Davis na lewą flankę, Rafael Leao i Kylian Mbappe z racji tego, że są bardzo szybcy, a tutaj na tych pozycjach ofensywnych skrzydłowych właśnie na szybkości najbardziej mi zależy, to ustawieni są na pozycji właśnie skrzydłowych i wtedy siłą rzeczy z konieczności Ronaldo i Cantona na napadzie. Jeśli chodzi o wytyczne Mbappé i Leao, wracaj do obrony, wbiegaj za plecy obrońców i wbiegaj w pole karne przy centrach. Symetryczne wytyczne dla obydwu ofensywnych skrzydłowych napastników. Jeśli chodzi o moich stricte napastników, czyli Ronaldo i Erika Cantone, zbiegaj na skrzydło, czyli to jest ta wytyczna, wbiegaj za plecy obrońców oraz wracaj do obrony, także tak naprawdę cała moja drużyna ma też za zadanie wracać do obrony, jeśli trzeba bronić się przed kontrami, ale fajnie to współgra właśnie z taktyką fast build-up, bo jeśli już nasze, nawet nasza cała drużyna się wróci na naszą połowę i uda nam się przechwycić futbolówkę, to ta kontra jest napędzana też właściwie przez wszystkich zawodników ofensywnych. Oni wszyscy po prostu wybiegają na pełnej po to, żeby zrobić przewagę już pod polem karnym rywala. Jeśli chodzi o pomocników defensywnych, to tutaj bez ja-, jakichś tutaj udziwnień, zostawaj z tyłu oraz krycie środka. Na bocznych obrońcach zostawaj z tyłu Davisa oraz Kalulu i Mike Maignan wychodź do środkowań i wybiegający, także dałem tutaj też wytyczne dla bramkarza. Jak ta taktyka sprawdzała się w praktyce, jak wyglądają tutaj ataki, jak wygląda tutaj gra w obronie. Czas teraz na najlepsze momenty, najlepsze skróty z tych meczów, które zagrałem. Jeden z pierwszych rywali, na którego mieliśmy okazję przetestować tą taktykę, T A P jeden dwa trzy cztery z bardzo, ale to bardzo dobrym składem. Trzej zawodnicy z drużyny roku Mbappe, Messi oraz Marquinhos, również Optimus, Cruyff oraz Vieira. Także jak najbardziej można się było w teorii spodziewać dość wyrównanego spotkania. Siódma minuta i pierwszy groźny atak przeciwnika. Może od tego zaczniemy, dlatego że tutaj wykorzystałem ciekawy element obronny, jeśli chodzi o grę bramkarzem, a mianowicie nacisnąłem dwa razy trójkąt, a dokładnie pierwszy raz nacisnąłem, a drugi raz przytrzymałem. Jeśli tak zrobicie, to nasz bramkarz wyjdzie idealnie do dośrodkowania, przynajmniej w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków. I tak się faktycznie stało. Możecie to zaobserwować na radarze, jak Mike Maignan robi dwa trzy kroki do przodu i do tej wrzutki wychodzi. Gdybym tego nie nacisnął, byłaby szansa, żeby Mbappe tutaj do główki doszedł. Chwilę później następuje nasz pierwszy atak i tutaj nie ma zbyt wielkiej filozofii. Środkowi pomocnicy napędzają atak, w tym wypadku Saint-Just. Dużo podajemy z pierwszej piłki, Cantona również strzał z pierwszej piłki i szybkie wyjście na prowadzenie. Kolejna sytuacja jest Cruyff przed polem przed polem karnym, jeśli chodzi o naszego przeciwnika, ale udało się tę piłkę wybronić Rafael Leao, który oczywiście cofnął się pod własne pole karne zgodnie z wytycznymi, które dla niego ustawiliśmy. Kylian Mbappe no tutaj wygrywa pojedynek biegowy, zmasakrował wręcz Tierneya. Eric Cantona, Eric Cantona mija Alissona i strzela do pustej bramki. Także jak widzicie, nie ma tutaj zbyt długiego trzymania piłki pod polem karnym rywala. Przejmujemy akcję, przejmujemy piłkę, gramy prostopadłe piłki po skrzydłach, wchodzimy w pole karne i po prostu zadajemy bolesne ciosy. dziewiętnasta minuta spotkania, rywal próbuje dryblować tutaj Mbappe, ale świetnie tę futbolówkę przejmuje Kalulu. Odegranie Cantona z pierwszej piłki, jak widzicie, dużo też podań. Właśnie wykorzystując pierwsze tempo zagrania, Ronaldo, Nazario, bomba i trzy do zera. Kolejny atak napędzany na skrzydle, Mbappe będzie tutaj walczył z Tierneyem, Shapeshifterem, no i ten Tierney Shapeshifter zdecydowanie w pojedynkach z Mbappe nie dojeżdżał. Co prawda tutaj jeszcze w ostateczności został wywalczony rzut rożny, ale nasz rywal stwierdził już, że nie warto, że nie warto i czas na dezercję. Kolejny rywal i kolejne spotkanie. Mamy tutaj Modestę, mamy tutaj Kosticia, a mamy tutaj, jeśli dobrze się jeszcze przyjrzałem, takie Serge Gnabry i e, Paqueta w player picku tutaj czerwony, więc taki skład, można powiedzieć, bardziej freakowy, trochę wyglądający jak moje kuchwale niewymiennych na Xboxie. dwudziesta ósma minuta i chciałbym wyróżnić ten atak za e, bardzo ładną próbę teraz, w tym momencie strzału finezyjnego Kyliana Mbappé. Co prawda Donnarumma tutaj popisał się udaną interwencją, ale zwróćmy uwagę na ten zwód, pokazywałem go w kwietniowej szkole FIFA B J, także możecie zobaczyć, jest to tak zwany lateral heel to heel, czyli przytrzymujemy L jeden i w tym momencie prawą gałką Dół, góra i Mbappe przekłada sobie w ten sposób piłkę na lewą nogę. Strzał na zielonym, no ale troszkę tej siły zabrakło. Tej siły z kolei nie zabrakło w trzydziestej trzeciej minucie spotkania po dośrodkowaniu Davisa, który, no trzeba to przyznać, ma dośrodkowania najwyższej klasy, jeśli chodzi o FIFA. Paolo Maldini dostawił głowę i mieliśmy prowadzenie w tym spotkaniu. Tutaj też pokażę taki przykład, jeśli chodzi o wyprowadzenie piłki z własnego pola karnego, że nie zawsze u bejota jest też z tym kolorowo. Mam piłkę Maldinim, nie podałem gdzieś w pierwsze tempo, a ponieważ mamy taktykę na szybkie konstruowanie akcji, no to jeśli nie podamy pierwsze tempo, to również mogę narazić się na taką kompromitującą stratę. Także u bejotego też to się wydarza. Znowu tutaj rywal próbuje nas pozycyjnie rozgrywać, dość długo i cierpliwie utrzymywał się przy futbolówce. Petit zagranie do Modeste, ale w to wszystko wmieszał się Lao, który wycofał się aż do obrony, żeby tę piłkę przechwycić. Ronaldo Nazario, podanie prostopadłe do Eryka Cantony, a on takiej sytuacji nie marnuje. Także kontry, kontry, kontry. Jak lubicie grać z kontry, polecam serdecznie, żebyście sobie tę taktykę przetestowali. Kolejny raz bramka dla mojej drużyny weźmie się z przechwytu na własnej połowie i szybkiego rozegrania piłki. Mbappe jeszcze wycofa do Saint-Justa, Nazario, podanie od razu prostopadłe do Cantony, wystawka i Just podwyższa na trzy do zera. Dziękujemy, Rage Quit przeciwnika załatwiony. I ostatni skład rywala w tym odcinku, ostatni mecz, który chciałem tutaj pokazać, bardzo dobry też, bo Totsmane, e, Cruyff w Optimusie. Piłka na naszej połowie, ale będziemy starali się wyprowadzić szybki kontratak Mbappé, ball roll scoop turn, zagranie do środka Saint-Just i już mamy drugie skrzydło uruchomione. Świetna prostopadła piłka od Davisa, wchodzi w pole karne Leao, Leao próbuje tutaj strzelać raz, ale bramkarz obronił tę piłkę, natomiast szybko przechwytujemy. Czy tutaj jeszcze coś w tej sytuacji będzie? Być może, zobaczmy, bo teraz przeszliśmy już do troszeczkę pozycyjnego rozgrywania tego ataku. Tutaj, o, już mogłem zrobić zdecydowanie ballrolla Cantoną, gdzieś się, się przestraszyłem i to nie wyszło. Cantona, oj, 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 to była świetna okazja. Jeszcze Nazario i jest jednak bramka, także przycisnęliśmy do końca rywala w tym ataku i zdobywamy zasłużoną bramkę. I kolejny raz, i kolejny raz akcja rywala, ale będzie nasz przechwyt i będzie szansa, żeby znowu bardzo mocno i mamy nadzieję skutecznie skontrować przeciwnika. Saint-Just to jest po prostu mocne podanie prostopadłe, nic więcej oprócz tutaj odpowiedniego przytrzymania trójkąta nie użyłem. Vieira, jest i Nazario, będzie reverse elastico i tutaj powinna paść bramka na dwa do zera. Patrick Vieira teraz pod polem karnym rywala w czterdziestej czwartej minucie. Kolejny atak, który mógłby się tutaj zakończyć bramką, no gdyby Cantona Od, oddał odpowiednio silny strzał. I teraz zdradzę wam tajemnicę, to był ten meczek, który widzieliście na początku filmu, gdy pokazywałem, że można fajnie pograć z kontry, można nie dopuścić rywala właściwie do żadnej sytuacji, a samemu oddać dziewięć strzałów. Taktyka jest ciekawa, więc mam nadzieję, że ją przetestujecie i dacie znać w komentarzu, co sądzicie. Dzięki za dziś, trzymajcie się i do zobaczenia.